Ludzie często pytają mnie, czy odszedłem z radia publicznego z powodów politycznych. Ja nie czułem na sobie jakichś specjalnych nacisków politycznych w Radiu Katowice. Rozstaliśmy się w bardzo miłej atmosferze. Ja poszedłem swoją drogą dlatego, że nagle otworzyły się przede mną nowe możliwości i nie chciałem zostać tak zwanym redaktorem w laciach, czyli kimś, kto przez 10 lat już przed emeryturą chodzi w papciach po radiu, bo zdarzają się takie osoby w każdej rozgłośni zresztą. I pomyślałem, że skoro jeszcze trochę mogę być aktywny zawodowo w innych sferach i otworzyły się takie możliwości, to właściwie dlaczego nie? No i to był powód. Ale nie ukrywam, że denerwuje mnie hejt na Jurka Owsiaka, który się pojawia w różnych miejscach, także w mediach publicznych. Z drugiej czy z trzeciej strony cieszy mnie, że taka inicjatywa, a właściwie można by chyba WOŚP po bezkrwawym odejściu od komunizmu w 1989 roku zaliczyć do jednych z sukcesów Polski. To, że jednak większość Polaków, zdecydowana większość się jednoczy w takiej sytuacji jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Jest to już głęboko wtopione w naszą świadomość, że żaden polityk i żaden publicysta tego nie zmieni, bo ludzie, którzy zbierali do skarbonek na początku lat 90., już po prostu mają to w swojej świadomości i tego już nie zmieni taki czy inny kotylion, który się próbuje dokleić. Ja nie we wszystkim się zgadzam, co mówi Jurek Owsiak, ale cała sztuka, tak sobie myślę, polega na tym, żeby nie rzucać się sobie do gardeł, czy nie odcinać od siebie dlatego, że się pod pewnymi względami nie zgadzamy, tylko po prostu rozmawiać i szanować swoją odrębność.
Wiesz, taki ten temat w ogóle jest teraz bardzo, bardzo często wraca, bo to dotyczy wielu dziedzin, tak jak masz na przykład podział na szczepionkowców, antyszczepionkowców, tak? Tutaj mamy zderzenie dwóch zupełnie innych światopoglądów, tylko problem się pojawia właśnie, kiedy my zaczynamy się oceniać i przez pryzmat tego, nie wiem, wywoływać emocje, tak? Niezdrowe emocje.
Dokładnie chciałem przywołać szczepionki. Ja mam kilku znajomych, którzy się nie zaszczepili. Nie uważam, żeby robili dobrze. Co więcej, uważam, że to jest szkodliwe i ktoś, kto mówi, że się nie zaszczepił i to jest jego prywatna sprawa, <clears throat> jeżeli chce umrzeć, to jest jego prywatna sprawa. Janusz Korwin-Mikke to powiedział ostatnio w Sejmie. To jeżeli to jest jego prywatna sprawa, to niech pójdzie do prywatnego szpitala za swoje prywatne pieniądze i nie zajmuje miejsca za pieniądze publiczne. Ale widzisz, tu się już zaczyna taka rozmowa. Jestem pewien, że po tym wideo się pojawią komentarze na ten temat. Cała sztuka polega na tym, żeby w pewnym momencie powiedzieć stop.
A media społecznościowe nas jakby zachęcają do tego, żeby swoje emocje jeszcze eskalować bardziej.
Zgadza się, zgadza się. Ale zgadza się, Jarku, ale wiesz co, to powiedzmy stop sobie teraz w tym momencie, jeżeli chodzi o ten temat.
Chociaż to do niczego nie prowadzi. Okej.
Ja tylko jedną uwagę, tak mi się skojarzyło, wiesz, słowo solidarność i kolor czerwony. Jakoś tak to, wiesz, spina nam się, że rozbudza tą taką <laughs> wśród Polaków, wiesz.
Tak daleko nie chcę iść, natomiast ja na szczęście mam jeszcze wielu znajomych o poglądach totalnie odwrotnych od moich, z którymi jestem w stanie rozmawiać. Po prostu pewnych tematów nie poruszamy. I być może najgorsze, co się stało, już kończąc ten temat, to to, że gdzieś w pewnym momencie puściły w nas te wewnętrzne hamulce, które nie pozwalały pójść dalej, które powodowały, że wstydziliśmy się coś powiedzieć. A teraz po prostu mówimy, czy w internecie, czy przez telefon, najczęściej w internecie, po prostu zero zahamowania. Ktoś mnie uzna za świnię, a mam to w dupie, najwyżej mnie uznają za świnię. Kiedyś ten hamulec jednak istniał, ale dobrze, skończmy o polityce.
Subskrybuj, by być na bieżąco i nie przegapić nowych rozmów.